Cześć kochani, zastanawiałam się, czy nagrać dla Was ten film, ale pytacie się, co u mnie, bo dawno nie dodawałam filmów. Słabo się też udzielam na Instagramie. Poza tym chciałabym ostrzec tak jakby Was, kobiety, które mają dzieci albo które będą miały dzieci i po prostu przed tym, co mi się przydarzyło i co rzadko się przydarza, ale może się przydarzyć. Ja nie wiedziałam o tym, nie miałam zielonego pojęcia, że tak to może wyglądać. O co chodzi, już Wam daję znać. Jak wiecie, mam synka, który już ma, nie wiem kiedy dodaję ten film, ale już za niedługo będzie miał roczek i karmiłam go piersią od samego początku. Od samego początku też były z tym problemy. No, nie była to łatwa droga dla mnie. Jeżeli nie widzieliście poprzednich filmów, które możecie tutaj zobaczyć, ja bardzo dużo nagrywałam o tym, o karmieniu, jak to u mnie wyglądało. No to tak jak mówię, było to problematyczne, ale ja byłam wytrwała, cały czas chciałam to robić. Natomiast od kilku miesięcy była to dla mnie katorga. Nie wiem, czy kobiety jakieś, które karmią piersią, mają takie problemy. Natomiast u mnie się pojawiło po pierwsze syndrom Damer. Tutaj Wam na dole może napiszę, co to jest za zjawisko, o którym ja nie miałam pojęcia. Po prostu karmiąc dziecko, czułam albo złość, albo smutek, albo przygnębienie. Na samą myśl teraz, jak o tym mówię, trzęsie mi się głos, bo takie to było straszne, że nie mogłam normalnie karmić swojego dziecka od jakiegoś czasu. I właśnie dowiedziałam się, że istnieje coś takiego. Strasznie mnie to drażniło, ja czułam się sfrustrowana, taka wiecie, poddenerwowana, zła, smutna. No mówię Wam, fala emocji, która była prawdopodobnie spowodowana hormonami, zawsze właśnie mi, znaczy od kilku miesięcy mi towarzyszyła. Nie chodzi nawet o to, że mnie bolało też to, tylko po prostu ja się strasznie dziwnie czułam. I po prostu postanowiłam przestać karmić piersią, tak jakby z musu, bo ja chciałam karmić, no ale nie mogłam, słuchajcie, bo to było naprawdę straszne, co się ze mną działo. I myślałam, że jak przestanę karmić piersią, no to moje problemy się skończą. Ja też bardzo stopniowo odstawiałam go od piersi.
No bo takie drastyczne odstawienie nie jest ani dobre dla kobiety, ani dla dziecka. Więc ja po prostu chciałam to zrobić z głową i odstawiałam, tak jak mówię, stopniowo, zamieniając na każde karmienie na butelkę, bo no moje dziecko jest jeszcze malutkie i jeszcze je po prostu mleko, potrzebuje tego pokarmu. To nie było tak, jak wiecie, większość kobiet po prostu odstawia od piersi, no bo dziecko już jest duże i je normalne jedzenie. U mnie to inaczej wyglądało. Ja po prostu byłam do tego zmuszona. Więc stopniowo go odstawiałam, po to też, żeby, wiecie, nie dostać żadnego tam zapalenia piersi, zastoju i tak dalej, bo czytałam o tym, że takie rzeczy mogą się dziać. No więc stopniowo, stopniowo, stopniowo. I jak miałam takie, wiecie, już ostatni raz karmiłam, pamiętam to, leżałam wtedy z nim w łóżku i tak sobie myślałam, Boże, to jest moje ostatnie karmienie piersią. W sumie była to ciężka, trudna droga, ale będzie mi tego brakować, no bo to jednak było też bardzo piękne. Wiecie, tą więź się buduje z dzieckiem. To jest takie, no dla mnie było zarówno trudne, ale też piękne, chcę to podkreślić. I w tym momencie, jak sobie to pomyślałam, obleciał mnie niepokój, taki straszny niepokój. I ja po prostu musiałam automatycznie wyjąć mu, przestać karmić. On na szczęście spał, już zasnął. Wyszłam z pokoju, słuchajcie, i to, co się ze mną działo, ja nawet nie chcę tutaj, wiecie, skupiać się na detalach, tylko po prostu powiem Wam prosto z mostu, co się działo. Ja od tego momentu zaczęłam mieć codziennie ataki paniki, które były spowodowane właśnie prawdopodobnie zaburzeniami hormonalnymi, bo to nie było naturalne odstawienie. Po prostu moje dziecko nadal by jadło z tej piersi, ale ja musiałam po prostu go odstawić. Tak sobie to tłumaczę. I ja codziennie miałam przez 2 tygodnie ataki paniki. Ja nie wiem, czy ktoś z Was miał kiedyś ataki paniki. Ja nie miałam. Nie wiedziałam w ogóle na początku, co się ze mną dzieje. Ja nie mogłam jeść. Czułam nudności, mdłości, a zarazem również taki wielki głód. Przy tym strach, jakiś taki niepokój, cała się trzęsłam. Czasami nie mogłam nawet chodzić, musiałam siedzieć w jednym miejscu. Miałam trudności z oddychaniem, przyspieszone bicie serca. No mówię Wam, to, co się ze mną działo, ja nie życzę tego nikomu. I tak jak na początku powiedziałam, że chciałabym Was przed tym przestrzec, że takie coś się może przydarzyć, ale to jest dosłownie ułamek procenta kobiet, którym się przydarza, bo ja na przykład, wiecie, szukałam w internecie, o co tutaj chodzi. Oczywiście konsultowałam też to z lekarzem, ale lekarze w Holandii To jest odrębny temat. Natomiast szukałam też na własną rękę w internecie, co to może być i bardzo znikomy po prostu jakiś ślad po polsku znalazłam. Natomiast na zagranicznym na przykład YouTubie znalazłam, były takie kobiety, które się również z tym zmagały. Właśnie, że przez zaburzenia hormonalne i w ogóle to, co się dzieje w organizmie po odstawieniu dziecka od piersi, mogą się dziać różne, przeróżne rzeczy z ciałem, które powraca po prostu do tego trybu przed karmieniem, przed ciążą. I może to się po prostu objawiać w różny sposób, na przykład właśnie w postaci zaburzeń lękowych, ataków paniki. I ponieważ my mieszkamy w Holandii i mój mąż pracuje na co dzień, ja nie miałam żadnej pomocy, a mam malutkie dziecko, potrzebowałam pomocy, więc zdecydowaliśmy się na to, że mój mąż będzie pracował z domu, ale to również nie pomagało, no bo wiecie, on niby jest w domu, ale pracuje, więc stwierdziliśmy, że przylecimy do Polski. Ja jestem teraz w Polsce już od dłuższego czasu, no bo tutaj mamy większą pomoc. No i polepszyło mi się, słuchajcie, teraz jest naprawdę dobrze, ale tak jak mówię, no po prostu musiałam troszkę odciąć się od internetu, nie publikowałam zbyt dużo, bo właśnie zmagałam się z... To był dla mnie trudny czas, ciężki czas. Ja też na początku myślałam, że to jest w ogóle jakaś depresja poporodowa, bo depresja poporodowa może się pojawić nawet do 1,5 roku po porodzie. Ja też tego nie wiedziałam. Myślałam, że wiecie, miesiąc po porodzie do 3 miesięcy, a tu nie. Więc to też, wiecie, tak myślałam, że może to jest, może to ta depresja, ale w Polsce również udałam się do lekarza, no i tutaj właśnie stwierdzono u mnie te ataki paniki, zaburzenia lękowe, które właśnie były u mnie bardzo takie, wiecie, nasilone. Więc nie chcę się tutaj skupiać na tym, na szczegółach, jak to wyglądało, co zrobiłam i tak dalej. W każdym razie najważniejsze jest to, że jest ze mną teraz dobrze i właśnie chciałam z Wami się tym podzielić, bo tak jak ja mówię, jak ze mną się to działo, ja nie wiedziałam, co się dzieje i tak dalej. Nie znalazłam też właśnie w polskim internecie, na polskim YouTubie, że ktoś się z tym zmagał, więc po prostu pomyślałam, że nagram coś takiego, no bo może się to komuś <laughs> kiedyś przytrafić i wtedy, wiecie, taki film może Wam pomóc, że okej, nie jestem w tym sama, okej, to jest to i to i wiecie, tak sama świadomość nawet, co się ze mną dzieje, co się z Tobą dzieje, może pomóc. Więc mam nadzieję, że to kiedyś komuś pomoże. Warto mieć taką wiedzę. Im więcej wiemy na ten temat, tym lepiej. Także wiecie, no, <laughs> ja nie wiedziałam, ale Tak jak mówię, najważniejsze, że już jestem w dobrym miejscu, zaopiekowana, mam pomoc i to się liczy. Mam nadzieję, że tutaj powrócę szybko do nagrywania, wiecie, takiego regularnego. Na razie jeszcze mam tak jakby urlop, wakacje. Wpadajcie do mojego Instagramu, bo tam zaczynam się już więcej udzielać. No i wiecie, no, mam nadzieję, że docenicie tą moją szczerość, że się z Wami podzieliłam tym niezbyt łatwym tematem dla mnie. Ja w ogóle wydaje mi się, że na temat tego karmienia dziecka jest strasznie dużo tematów tabu, a nie powinno być. Jak wiecie, ja zwalczam tematy tabu, to nie jest dla mnie temat tabu, to jest norma i powinno się bardzo dużo o tym mówić. A propos karmienia piersią, a propos połogu, a propos tego, co się dzieje z kobietą po porodzie i tak dalej. I że macierzyństwo i w ogóle cały ten świat to nie są tylko piękne chwile, oczywiście są, ale jest też tego ciemna strona, o której wiele kobiet nie mówi i uważam, że powinno się o tym mówić. No, także żegnam się z Wami i do zobaczenia, mam nadzieję, już niedługo.